W środę 29 czerwca w chorzowskim magistracie oficjalnie zakończono wiosenny semestr w klubie Malucha. W sali sesyjnej Urzędu Miasta z dzieciakami spotkał się prezydent Chorzowa Andrzej Kotala. Najmłodszym wręczono dyplomy i słodkie upominki, a ci wraz z rodzicami odwdzięczyli się ogromną laurką i bukietami kwiatów.
Ten rok był rokiem zmian w klubie Malucha, głównie dlatego, że zmieniła nam się koordynatorka, która jakby troszeczkę od nowa i świeżo spojrzała na cały projekt. Powstały nowe, bardzo fajne zajęcia, bardzo lubiane przez rodziców, jak Maluch Matematyk, gdzie dzieciaki są wprowadzane w świat przedmiotów ścisłych. Mieliśmy nowe imprezy, takie jak Olimpiada Malucha, gdzie 70 rodzin ćwiczyło i spędzało aktywnie czas. Mieliśmy bal wiosenny, gdzie dzieciaki same robiły nakrycia głowy, później musiały się prezentować na czerwonym dywanie, co też uczyło ich trochę, jak sobie radzić z tremą i sytuacjami takimi dosyć stresującymi nawet dla dorosłych. Bardzo dużo dobrej zabawy, dużo nauki, integracji rodzica z dziećmi, pokazanie ich nowych metod spędzania wspólnie czasu. Myślę, że bardzo potrzebny projekt, szczególnie dla rodziców, którzy jakby chcą wrócić do pracy, boją się, jak dziecko zareaguje w żłobku czy w przedszkolu i oni trochę się też uspokajają, widząc, że dziecko fajnie wchodzi w grupę, że się uczy bycia w tej grupie. Myślę, że w każdym mieście taki projekt powinien funkcjonować.
Od początku powstania klubu Malucha spotkał się ten projekt z dużym zainteresowaniem rodziców, wręcz brakowało <laughs> miejsc w tym momencie dla wszystkich dzieci. No ale takie są początki. Myślę, że dzięki pani Magdzie Sekule, która się w ten projekt zaangażowała i powołała, powiedzmy, również osoby do prowadzenia tych zajęć, do tego klubu, wiele dzieci miało okazję świetnie się bawić, uczyć i oczywiście wspólnie spędzać czas z rodzicami. Ten czas na pewno nie został zmarnowany, bo widzimy dzisiaj, jak dzieci są uśmiechnięte, zadowolone i oczywiście rodzice również.
Nowy semestr we wrześniu, natomiast przez całe wakacje jest oferta specjalnie dla dzieci. Klub Malucha wyrusza w miasto, opanuje place zabaw, opanuje dzielnice. Będziemy prowadzić stacjonarne zajęcia świetlicowe dla tych, którzy zostają w domach, także bardzo bogaty program, nie zapominamy o maluchach na wakacje. Zapraszam na Dąbrowskiego 7.
Oczywiście będziemy kontynuować ten projekt, bo dzieci są naszą największą troską, zarówno rodziców, jak i władz miasta. Chcielibyśmy, aby było ich jak najwięcej w naszym mieście, ponieważ miasto się starzeje i dlatego też stwarzamy takie warunki, żeby właśnie spowodować, żeby się wszyscy tutaj dobrze czuli.
Bardzo ciekawy, bardzo miło spędzony czas, wesoło.
Nie chodzimy od samego początku, dopiero w pewnym momencie dowiedziałam się, że taki klub u nas w Chorzowie jest, no i po prostu zapisałam się i jestem bardzo szczęśliwa, że mogłam uczestniczyć na takich zajęciach z dziećmi. Myślę, że dzieci też są szczęśliwe, bo dużo naprawdę to daje i w domu, nawet w domu dzieci czy śpiewają piosenki, czy bardziej kolorują. No jest naprawdę, myślę, że jest bardzo fajnie.
Klub Malucha powróci we wrześniu po wakacyjnej przerwie. Wszelkie informacje na temat działalności klubu można znaleźć na stronie Centrum Integracji Międzypokoleniowej lub bezpośrednio w siedzibie przy ulicy Dąbrowskiego 7.